Wcześniej jej tu nie było.
First time when she visited First time?
Według pracowników restauracji Anastazja zachowywała się bardzo spokojnie. Była sama i nie nawiązała z nikim kontaktu. Docieramy do supermarketu, gdzie rozmawiamy ze sprzedawcą, który obsługiwał dziewczynę.
I hear that Anastasia, Polish girl, uh, seeing here for the last time, and uh, your C C T V recorded her.
Słyszałem, że Anastazja, ta polska dziewczyna, była widziana tu po raz ostatni i nagrały ją kamery monitoringu. Czy to prawda?
That's true?
Tak.
Yes? What she was doing here?
Co tu robiła?
Buy something.
Kupowała coś.
Buy something from here.
Do you remember what it was?
Pamięta pan, co to było?
I think it's uh, wine, one bottle of wine.
Chyba wino, butelkę wina.
Wine. Bottle of wine. Do you remember what, what time it was?
Pamięta pan, która mogła być wtedy godzina? Około dwudziestej.
Eight o'clock.
She come alone and after uh,
Przyszła sama, ale wyszła stąd właśnie z tym mężczyzną z Bangladeszu.
Aha, left with, uh, left with him. Po rozmowie z właścicielem sklepu wiemy, że grupa mężczyzn
I tak właśnie, moi drodzy, rozpoczniemy za chwilę nasz kolejny turniej w tym tygodniu. To będzie drugi turniej, w którym weźmiemy udział w większym stopniu. To pamiętamy ten wtorkowy, taki nasz turniej trochę pechowy, bo tylko <laughs> dziesięciominutowy. Wczoraj Puchar Świata też nie do końca jeszcze udało nam się całego rozegrać. Dzisiaj już wszystko powinno być na swoim miejscu. Bynajmniej z takiego wychodzimy z założenia, że powinno być coraz lepiej. Dzisiaj turniej Team Cup, więc teoretycznie turniej e, łatwiejszy i zarazem trudniejszy. Łatwiejszy, no bo będzie można popełniać błędy, mm, ale nie mniejszy niż podczas Pucharu Świata. Bo kiedy nie ma sezonu, e, no to sytuacja jest tak naprawdę podobna, czyli kwalifikacja nie ma większego znaczenia. Mm, łatwiej będzie o tyle, że po prostu mniejsza presja. Natomiast z drugiej strony, e, niestety haczykiem właśnie jest to, że będzie mniej konkursów i może być dzisiaj mniej zawodników niż wczoraj. No ale zobaczymy, jak to będzie wyglądać w praktyce za chwilę. Zaczynamy.
A więc, moi drodzy, oficjalnie witam bardzo serdecznie i zapraszam na wielkie emocje, które na pewno dzisiaj mogą przynieść nam dzisiejsze zmagania. Widzimy na razie jeden zawodnik czeka na turniej. Rozgrzewka dla Johana Hebarta. W poczekalni nie ma żadnego zawodnika. Stąd na razie prognostyk rzeczywiście jest taki, że ta frekwencja będzie słabiutka. Do turnieju mamy jeszcze minutę. Będzie men w dzisiejszym turnieju, ale jaka ta będzie frekwencja? Czy będzie chociaż sześciu zawodników? No bo to jest taka nasza minimalna frekwencja, żeby ten turniej miał w ogóle jakiś sens dla nas. Jeśli będzie mniej niż sześciu, wiadomo, że to będzie turniej będzie taki, bym powiedział, relaksacyjny. Mamy Adama Kaczmarczyka, mamy Mena, a więc dwóch zawodników od nas mocniejszych. Jeśli chodzi o rating, po wczorajszym turnieju mamy dwa punkty ratingowe na plusie, ale wciąż poniżej tysiąca stu. Dzisiaj mamy nadzieję kolejny etap odrabiania ratingu.
No ma, dla nich pokazałem. Że ta noga jest kurwa grubsza od, że ta prawa jest grubsza od tej lewej. No masz, to widzisz? No to ta pozycja to kurwa obrzęk kurwa z nogi. To wiesz, że nie, nerka kurwa boli, kurwa, dlatego jest kurwa, wiesz, noga obrzęknięta.
No i widzimy frekwencję. Na razie nie powala. Zaczynamy. Zaczynamy dzisiejszy turniej. Oczywiście dla nas bardziej, można powiedzieć, relaksacyjny niż jakieś tam większe wyzwanie. Dlatego, że frekwencja powoduje, że, że prestiż tego turnieju oczywiście jest mniejszy. No i zaczynamy. Zaczynamy od wielkiej kroki w Zakopanem. czternasta belka. No i początek sto trzydzieści trzy metry. Mamy jedną drużynę, prawda, jak na razie. Wilamowski dołączy za chwilę do turnieju. A jednak nie dołączy, bo frekwencja mu nie pasuje dzisiaj. Najwidoczniej. sto trzydzieści trzy i pół metra osiągamy. Drugie miejsce indywidualnie. Lecimy do pierwszego jedną dziesiątą punktu. Jest ta walka o zwycięstwo w tym konkursie zapowiada się ciekawie. Możemy te zawody wygrać, a więc idealnie mamy rozpocząć ten turniej od niespodziewanej wygranej. sto trzydzieści cztery metry, tak jest! Ależ niespodzianka, no proszę bardzo. No niesamowite. Niesamowite rzeczy się dzieją, ale stało się. Wygrywamy pierwsze zawody, aż się zdziwiłem, że nasz rywal dostał też punkt ratingowy. Mimo że miał od nas niższe miejsce. No trochę to nie było sprawiedliwe moim zdaniem. Zobaczymy, co będzie w Kuusamo. To będzie trudniej o oczywiście zwycięstwo w konkursie.
Ale że wygramy na inauguracji to na dużej skoczni. No mało realny scenariusz był tutaj dla nas. Teraz ym, obiecująco. Drugie miejsce w kwalifikacjach. Znowu jest trochę nadziei, że powalczymy minimum o to drugie miejsce w zawodach. No teraz ładnie. sto trzydzieści pięć i pół metra, proszę zobaczyć. Pierwsze miejsce jak zakład z Kaczmarczykiem. No niesamowite. Na razie, na razie jesteśmy regularni i to może nam pomóc. Pamiętamy, że tu nie macie zawodników z czołówki. To no, trochę nam ułatwia drogę walki o wysokie lokaty. No ale teraz skok finałowy troszkę nas zdeprymuje. Trzecie miejsce będzie w tym konkursie. Ratingowo powinno być bez zmian, bo pokonujemy jednego zawodnika mocniejszego. Stąd sytuacja bez zmian. Teraz Seefeld. Trzeci konkurs z dwudziestu czterech, pamiętamy. E, turniej długo nie potrwa, tak? Bo to tak jak mówię, no turniej będzie krótszy od wczorajszego, to będzie turniej będzie taki wtorkowy, czyli Old Tournament, gdzie ten turniej obejmuje do około trzydziestu pięciu minut obecnie. Tutaj też może być podobnie. W Seefeld zaczynamy od wpadki. Pierwsza wpadka z naszej strony tak naprawdę, dziewięćdziesiąt sześć metrów. Wynik oczywiście bez większego znaczenia, no bo i tak mamy tylko czterech zawodników, więc wymogi są te same, że każdy i tak będzie w tej samej drużynie. Teraz no niestety gorszy konkurs przed nami. Ehm, mamy ostatnie czwarte miejsce w drużynie. Szkoda troszkę, szczerze powiedziawszy, tej naszej postawy. Krzysztof Adamek dołączy do turnieju za chwilę, więc troszkę tej walki będzie więcej być może. No ale tutaj poniesiemy porażkę, tak? Będzie punkcik strat. W bronimy honoru, ale to będzie ostatnie miejsce, rywale nie dali szans. Wygrał te zawody Adam Kaczmarczyk. E, tracimy punkcik ratingowy, czyli rating wróciło do punktu wyjścia. I za chwilę Soczi. Już z Adamkiem w składzie, czyli jeden zawodnik będzie samotnie w drużynie. I my to możemy być, niestety, tym samotnikiem, bo ten skok nie do końca trafiony, sto dwadzieścia sześć metrów, no niestety. Troszkę smutno. Ale pamiętamy, że tak liczy się wynik indywidualny w każdym turnieju, prawda? To, że będziemy przeciwnie do pojedynczej drużyny, to tylko świadczy o naszym po prostu pechu, ale nie znaczy, że będzie w konkursie słabo. sto dwadzieścia siedem i pół metra, no indywidualnie będzie znowu chyba piąte miejsce, czwarte. No, szczęśliwie czwarte, ale chyba minimalnie. Zobaczymy, co przyniesie seria finałowa, czy powalczymy o miejsce trzecie w tym konkursie, czy niekoniecznie. No, czy skok będzie lepszy, jeśli chodzi o jakość, więc jakaś szansa się pojawi. sto trzydzieści jeden metrów, dobre noty od sędziów, jest trzecie miejsce. No właśnie, pokonujemy Adamka, pokonujemy jeszcze yy, Mena. Dzięki temu rating utrzymujemy. No i teraz pora na pierwsze loty, proszę Państwa. Loty w Planicy. Adam Kaczmarczyk opuszcza grę, a więc znowu będzie tylko jedna drużyna.
Konkurs numer pięć na horyzoncie. W pewnym zaczynamy od błędu, ale błąd bez znaczenia, dlatego że w drużynie będziemy oczywiście tej samej, tylko zmieni się numer startowy. Będziemy startować jako pierwszy zawodnik. M N zaczyna od błędu, no ale rywale widzimy. No, warunki nie najlepsze, bo najdłuższe loty w okolicach dwustu dwudziestu metrów nie napawają optymizmem generalnie. My się staramy. To jest dobra informacja. Jest oczywiście dużo lepiej. dwieście dwadzieścia cztery metry i po pierwszej serii mamy drugą lokatę. Przegrywamy tylko minimalnie z naszym jednym rywalem. O dwie dziesiąte punktu jest ta walka. Pierwsze miejsce było dosyć ciekawie. Bardzo ładnie w serii finałowej. dwieście dwadzieścia trzy i pół. Czy będzie wygrana? No, drugie miejsce. Nie da nam szans tutaj Men. Zwłaszcza w drugiej serii, lądując zdecydowanie dalej. Ale później sobie zyskujemy znowu na plusie. No i teraz zostało dziewiętnaście konkursów, także jeszcze oczywiście jest tutaj sporo okazji, żeby te punkty sobie wywalczyć, chociaż łatwo nie będzie. Bo to jest jest praktycznie znikomy. Teraz Vikersundbakken. jedenasta belka, rozmiar dwieście czterdzieści metrów. No teraz dwieście osiem i pół. Adamek opuszcza turniej, czyli będziemy mieli tylko trzech zawodników, a to oznacza, że turniej będzie jeszcze mniej tak naprawdę znaczący dla nas. Nie wiem, z czego to wynika. Może Tomkowi brakuje motywacji do tej walki. Bo jakoś, jakoś inaczej nie wyobrażam sobie powodu, dla którego miał opuścić grę. dwieście szesnaście i pół metra i mamy drugie miejsce. Darował sobie będę kompletnie ten skok. Chyba misklik popełnił. Mamy drugie miejsce gwarantowane w tym konkursie. Może powalczyć pierwszy tutaj z, z Hybartem. Walczymy dzielnie, trzeba to przyznać. dwieście dwadzieścia osiem i pół metra. Szczęśliwy lot daje na pierwsze miejsce. Psuje trochę Hybart. Mamy, jest zwycięstwo, dwa punkty ratingowe trafiają. No i teraz no i teraz Belgii z Innsbrucku przed nami. Siódma belka. Rozmiar sto dwadzieścia osiem metrów. Siódma belka startowa. No zobaczymy, czy będziemy trzymać tą serię dobrych występów, czy niekoniecznie. Tak naprawdę seria nas trzyma w tym turnieju, można powiedzieć, bo gdyby nie te wyniki, no to nie mielibyśmy motywacji. Mamy wygrane kwalifikacje, a więc znowu pojawia się nadzieja na, na śrubowanie tego rankingu dzisiaj. Na ten moment. Jakby próba takiego wycofania wczorajszych niepowodzeń. Teraz te dobre warunki wietrzne, ale my ich nie wykorzystujemy, trochę mylimy się niestety, no i miejsce trzecie. Rywale z kolei zresztą tak jak my w kwalifikacjach.
Czyli na poziomie rozmiaru skoczni. Nas brakuje kilku metrów, w serii pewnie niewiele się zmieni, chociaż skok będzie lepszy jakościowo, no to będzie chyba i tak ostatnie miejsce. sto dwadzieścia osiem i pół metra, no szkoda. Ale w drugiej serii brawo za determinację, że to była ta równa walka, bo tu zawsze troszkę będzie motywować. Teraz Kulm, a więc pora na trzecie dzisiejsze loty. Była Planica, było Vikersund, teraz Kulm. No zobaczymy, ta frekwencja. Mówiliśmy, że będzie słaba i jest słaba. Dzisiaj po prostu walczymy o to, by choć troszkę zyskać sobie na tym rytmiku, chociaż łatwo nie będzie, bo mimo frekwencji, która jest słaba, no to wpłatę też możemy się nie wystrzegać, prawda? dwieście cztery i pół metra na początek najgorszy wynik w stawce. Zobaczymy, jak będzie w konkursie, bo tam oczywiście ręce na pokład, tam trzeba będzie walczyć o te konkretne cele, o jakie nam przecież chodzi. Zobaczmy, czy się uda. No trochę lepiej wygląda ten lot. dwieście jedenaście i pół metra lepiej, ale miejsce trzecie. Natomiast różnice punktowe minimalne, więc możemy nawet te zawody wygrać. Tracimy do pierwszego miejsca dwa i dwie dziesiąte punktu, czyli niespełna dwa metry. Bardzo, bardzo niewiele, ale skok finałowy to będzie porażka. Także tutaj trzecie miejsce. Tu trzecie miejsce niestety. No ale przecież gorsze momenty też będą, to jest normalna rzecz. Tracimy kolejny punkcik. Miejmy nadzieję, że, że jednak ten rating uda nam się utrzymać na optymalnym poziomie. Za nami pierwsze osiem konkursów, za chwilę ciąg dalszy.